Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia!
Przed twoimi oczami pojawiam się po to, żeby złożyć ci życzenia z powodu twojej nowej drogi życia, na którą właśnie wkraczasz. Świetny plan, świetny pomysł. Bardzo zazdroszczę i mam nadzieję, że ta droga będzie prosta, może nie do końca usłana różami, ale będzie prowadzić w dobrą stronę ciebie i twoją małżonkę.
Ja na tą okazję nauczyłam się wiersza nawet. Niech zagoszczą w wasze ściany miłość, szczęście i bociany.
Życzymy wszystkiego najlepszego. Tak?
Dokładnie.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Ja mam nadzieję, że do ślubu to ty pójdziesz w bieliźnie Westerfielda, bo jak nie, to napiszemy do Martina zaraz tam i będziesz miał, wiesz, przechlapane w Szwajcarii. No i generalnie to tam nie baluj za bardzo, wróć do nas żywy w miarę jeszcze z tych Włoch. No i wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Zdrowia, miłości i dużo dzieci.
Życzę Ci powodzenia, żebyś wytrwał, bo to najważniejsze, żebyście się dogadywali, żebyście wspólnie zbudowali fajny dom, to znaczy na problemach również, bo to buduje bardziej niż dzieli. I żeby one się też czasami pojawiały, bo się przydadzą, żebyśmy po prostu razem zbudować fajny fundament na późniejsze lata, kiedy już miną te okresy spojrzenia, a zaczną się okresy codziennej, trudnej, trudnej codziennej życiowej drogi.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego Tobie i Mimie życzę. Oby ta noc była niezapomniana, żebyś oczywiście właśnie w związku z tym ją pamiętał bardzo dobrze, żeby nie było jakichś dziur w pamięci, blackoutów i tak dalej. Dużo dzieci i przede wszystkim szczęścia i miłości.
W imieniu swoim własnym i oczywiście Ewy Wrony, której niestety dzisiaj nie ma, bo jest na urlopie, chcieliśmy Ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności na nowej drodze życia. Tu jest Lizwinek, jest małpą, pokazuje właśnie, że coś mi wyskoczyło. Ogólnie, żeby Ci się wiodło jak najlepiej, Tobie i oczywiście małżonce. Wszystkiego dobrego.
Dużo dzieci, pierwszego syna, no i szybko, żebyście spłacili kredyt.
Ja bym mu dała na imię Kosma.
Żabko, chciałem Ci życzyć wszystkiego najlepszego na swojej nowej drodze życia, pomyślności i 100 lat.
Kosma.
Kosma, nie? Ładnie.
Bardzo ładnie.
To czekamy na Kosmę.
Pa, pa!
Dużo szczęścia, pomyślności i mam nadzieję pięknych dzieciaczków i wszystkiego dobrego na twojej nowej drodze życia. I wracaj do nas, bo się sypie cała infolinia bez ciebie.
Żeby dzieci nie były takie duże jak ty, troszeczkę mniejsze, takie malutkie.
Z okazji Twojego ślubu chciałbym Tobie i Twojej życiowej wybrance złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim tak naprawdę tego wspólnej miłości, radości z Waszego związku i Szczęścia w przyszłości, szczęścia wśród tej rodziny, którą zakładacie, dużo dzieci i ogólnie takiego układania się w tych relacjach damsko-męskich.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości, pieniędzy, pociechy z nowej żony na nowej drodze życia.
Żeby było jak najmniej spadów, nie na infolinii, ale w życiu, w małżeństwie. Wszystkiego dobrego.
Chciałem Ci złożyć życzenia z okazji Twojego ślubu, Tobie i Twojej wybrance. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Niech Wam się wszystko układa, tak byś sobie tego życzył Ty i Twoja wybranka.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia i tam, żebyś nie dał za bardzo popalić swojej przyszłej małżonce.
Długiego, pięknego, bogatego życia ze swoją ukochaną, no i pięknych dzieciaczków.
Zdrowia, szczęścia i awansu do wyższej ligi z Legii.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Z flaszeczką przyjdziemy do Ciebie, żebyś miał bardzo udane życie ze swoją kochającą żoną. Życzymy Ci od tego od naszych koledzy z databroker.
Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo, dużo szczęścia, dużo, dużo dzieci i wracaj proszę szybko robić raport dziki.
Życzymy Ci dużo szczęścia na nowej drodze życia. Mamy nadzieję, że Tobie się wszystko ułoży, będziesz super szczęśliwy. No i w ogóle wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, radości.
No i życzymy Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.